Jestem sam w obozie. Rafał zgodnie z naszym ustaleniem wyskoczył jeszcze z, ze swoim karabinem, rozejrzeć się po okolicy, może coś trafić, a może znaleźć dobre miejsce dla, na zasadzenie się przez nas obu. E, roboty w obozie w bród, jak zwykle. No a ja tutaj trenuję z rozszczepianiem um, kłód takich suszek, e, dość dużych, przy pomocy małej siekiery i klinów. Tą kłodą starałem się bardzo precyzyjnie zamachiwać w jedno i to samo miejsce, biorąc zamach siekierą z góry, bez uderzania w kąt, tak jak poprzednio, raz z jednej, raz z drugiej strony. No i tutaj jakby najważniejszą rolą była precyzja. E, trzy razy, niezbyt mocno, ale jednak udało mi się trafić w to samo miejsce, no i wprowadzić taki dłuższy klin. Dlaczego to robimy? To znaczy, dlaczego ja to robię? E, chodzi o to, żeby no jednak dostać się do środka takiej suszki. E, tutaj chrust, jaki jesteśmy w stanie pozyskać, wydaje się być suchy, natomiast w momencie, w którym go próbuję łamać ręką, on y, jest bardzo elastyczny. I tak naprawdę średnio chce się palić. Oczywiście jak już zaskoczy, to zaskoczy, natomiast musimy być przygotowani na szybki start ognia w dużej ilości. I tutaj takie szczapy z suszki są naprawdę krytyczne i niezbędne. Nie mamy problemu z hubką, nie mamy problemu z rozpałką. Drobny chruścik, ok, też z nim nie mamy problemu, ale średni chrust i patyki grubości palca i trochę grubsze, no już są pewnym wyzwaniem, żeby tutaj je przygotować. Tak więc no warto się tego pouczyć i zobaczyć, czy to da radę z takimi klinami improwizowanymi, czy też nie. Belka aż skrzeczy, a ten klin przeszedł już na wylot. Mimo że końcówka drewniana, to przeżyła. Tak więc wystarczy bić dalej. Można byłoby dołożyć jeszcze jeden klin, byłoby jeszcze lepiej. No i na pewno taka kłoda pójdzie na pół.
A oto zapas mojej kaszy na, na kolejnych jedenaście dni. E, no i zaraz będę musiał to podzielić, tak żeby faktycznie było to z tego jedenaście porcji. Do tego to jest zapas suszonego mięsa na, na jedenaście dni. Oba te produkty plus jeszcze tłuszcz, który też postaram się zaraz zliczyć, będzie. E, są to składniki na obiad, kolację. A to jest podział mięsa na jedenaście kupek, jak jedenaście dni, czyli mięsa przypada dosłownie mała garstka. Nie są one równe, ale poglądowo daje to jakiś obraz. W nawiązaniu do brodaczki moczonej, gotowanej w wodzie, tak to wygląda. Smak ma bardzo delikatny. Ciężko go porównać do czegoś. Konsystencja, no to jak widzicie,
To jak asfodel ciężko porównać było do czegoś.
tak.
Konsystencja makaron.
Konsystencja taki gumowaty makaron, bym powiedział. Szału nie ma, smaku szczególnego nie ma.
Spróbujemy ze smalcem i solą.
No właśnie. Może to trzeba zasmażyć. Nie?
Próbowałem, to niedobry pomysł.
No jest gotowane takie coś. Dziś pora jeszcze wcześ-, wczesna, słoneczko wysoko, ale strasznie chłodno się zrobiło, a mi jakoś w szczególności dzisiaj e, wymarzam od jakiegoś czasu. Tak więc trzeba wrócić do dobrego nawyku picia naparu z igieł z witaminką C. Bardzo dobre. Żono moja najdroższa, bardzo cię kocham i znalazłem coś specjalnie dla ciebie. Nie wiem, czy to zobaczysz na kamerze, co tutaj połyskuje na złoto.
Małe płateczki twojego ukochanego kruszca. Cholernie trudne do wyciągnięcia, bo są cieniusieńkie jak włos, malusieńkie jak pół ziarenka i bardzo szybko chcą spieprzać się z nurtem rzeki w dół. Dziś ruszamy razem, przejść się po okolicy, mając nadzieję na to, żeby coś ustrzelić, tak żeby uzupełnić naszą spiżarnię.
Tak jest.
No to ruszamy. Oporządzenie złożone. Wróciliśmy z powrotem do domu, żeby trochę odpocząć i mm, zrobimy dzisiaj drugi wypad łowiecki. Ten przyniósł jedyne co to piękne widoki i bliskie spotkania z wiewiórkami, które możliwe, że rozważymy w naszym menu. Myśleliśmy o czymś większym, było wabienie, no ale efektu nie było. Mm, tak więc zmienimy rejon, zmienimy porę dnia, odczekamy chwilę. Ja chyba sobie teraz utnę małą drzemkę i no i wieczorem powtórzymy całą operację.
czwartego czerwca, po dość spokojnym poranku i śniadaniu, pora ponownie wybrać się w las ze strzelbą. Tym razem wypad zrobię sam. Wrócę do obozu i pewnie zrobimy podmiankę z Rafałem. Czy z czymś wrócę, tego nie wiem, ale ważne jest chodzenie i rozglądanie się i szukanie. Jeżeli coś się trafi, to będzie to ekstra nagroda. Robię sobie chwilę przerwy. Poruszam się, przechodzę, siadam, nasłuchuję. Czas leci. Aktywności nie potrafię wykryć. Poza wiewiórkami. <laughs> Natomiast mam loftkę załadowaną, więc gdybym strzelał bezpośrednio w wiewiórkę, to niewiele by z niej zostało. Rafał podpowiedział mi patent ze swojej książki, um, chyba Kepharda, żeby strzelać obok wiewiórki, nie bezpośrednio w wiewiórkę, tylko obok wiewiórki w pień drzewa, tak aby wtórne odłamki ją uraziły. Zobaczymy, jeżeli jakaś duża, tłusta wiewióra znajdzie się w polu mojego widzenia, no to, no to chyba tak zrobię. Mimo że de facto puszczam z lufy dziewięciokulową chmurę, która będzie leciała z dużą prędkością. Ale możliwe, że skruszy trochę kory, no i ta kora wtedy razi cel. Te wiewiórki tutaj słychać, one co rusz gdzieś tam dają swoje piski. Dwie widziałem przeskakujące między gałęziami, ale to było bardzo wysoko i w, w biegu, więc nawet nie próbowałem. Dałem strzał do wiewióry, która wydawała się duża i tłusta. Natomiast nie mam pewności, co się stało dalej. Albo nie trafiłem i uciekła, albo trafiłem za dobrze i wiewiórka przestała istnieć w ogóle. Albo trafiłem ją tak jak trzeba, tyle tylko, że nie mogę jej w tym gąszczu znaleźć. Łażę, kręcę się, no i e, ani śladu na ziemi, ani na gałęziach. Natomiast samo miejsce jest takie chyba typowo wiewiórkowe. E, jest cała masa Jest cała masa śladów ich tutaj działalności. Nawet na pniu leżą pokruszone z szyszek łuski w różnych miejscach, tu i też tam dalej. No i chociażby pień tego drzewa wydaje się cały obłożony takimi wiórami. Jest też sporo różnych nor w ziemi i to tak naprawdę jest ich cała masa tutaj. Tak więc niestety wiewiórki ani widu, ani słychu. Może po prostu nie trafiłem. Nie mam broni precyzyjnej, mam broń niegwintowaną, <laughs> która strzela garścią kul. To inna sprawa. Natomiast e, ciężko powiedzieć, co się stało. E, szkoda, natomiast e, trafionej wiewióry nie ma i jeszcze się po, porozglądam, zanim, e, zanim stąd zawrócę. E, strzelba huknęła całkiem głośno, więc wszystko, co tu żyje, to już na pewno jest bardzo daleko. Tak więc trzeba zmienić miejscówę.
Akurat świeżo wróciłem do obozu, zdążyłem przeładować broń, załadować ją drobnym śrutem. No i Rafał mówi, idź rozejrzyj się tuż przy obozie. Po drugiej stronie strumienia, dosłownie pięć metrów od, od naszego, od naszej bazy, zobaczyłem na gruncie sobie siedzącą tego typu wiewiórę. Tak więc no, nie jest to może mm, niedźwiedź, ale z pewnością kilka takich zdobyczy już może zrobić różnicę, jeżeli chodzi o, o naszą kuchnię. Szkoda zwierzaka e, z jednej strony, z drugiej strony nic się nie zmarnuje, nawet z takiego malucha. No ale jak na wiewiórę całkiem duża. Pora sprawdzić, czy coś wyszło już z naszej wiewiórki. Zaraz zdejmuję z ognia.
No i postaram się znaleźć tutaj udko jako najsmaczniejszą część. Mamy płucka, mamy serce, jest cała głowa z mózgiem, no i cały korpus z łapkami.
Namierzyłem udko. O, tak wygląda. Gumowate jeszcze. Mm. Twarde, gumowate mięso. W smaku takie nijakie. Czyli trzeba jeszcze gotować. Albo dobrze gryźć. Ale jak na wiewiórkę, całkiem sporo mięsa. Ale jeszcze do gara. Dzisiaj dziewiąty dzień. E, opuszczamy nasz przytulny rejon obozowy. Trochę szkoda, bo bardzo wygodne legowiska i dobre schronienia i w sumie em, śniegi, które się odsunęły, umożliwiły nam znajdowanie lepszego opału tutaj. Natomiast teraz się będziemy stąd zabierać, trzeba spakować graty, a ja muszę wyczyścić garnek po wiewiórce, e, tak żeby móc w niego zapakować, no również swoje zapasy i wszystko włożyć do mieszoka. Oczywiście przy użyciu nieśmiertelnej brodaczki.
Jak miękka myjka do naczyń. Jak tam spakowany?
No prawie.
Okej.
Prawie gotowy.
Wór jest. Dopięty. U mnie też. Graty gotowe. Bardzo fajnie sprawdza się system zawieszenia. Tutaj krawatem wiązany do szczytu worka, a później sznurek przechodzi przez specjalnie zrobioną dziurę w starym pasku skórzanym. Tak więc e, to się nie zwęża, tak więc cały czas szelka naramienna plecaka jest właśnie taka. W to miejsce jeszcze na pewno wrócimy. E, chcemy wejść jeszcze głębiej w dzicz, e, poeksplorować troszeczkę, znaleźć nowe miejsca. Może troszkę bardziej szczęśliwe dla nas, jeżeli chodzi o pozyskiwanie jakiegoś mięsa. Ale najciekawsze jest to, żeby zobaczyć nowe rejony. No, tak więc za chwileczkę ruszamy. Na szczęście śniegi trochę stopniały zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Tak więc trasa jest bardziej drożna, ale mimo wszystko trzeba nadal kluczyć między zaspami. Drzewa lubią tutaj się kłaść jak zapałki, a niektóre pękają w taki sposób, że wyglądają jak deski. Na naszej trasie spalony las. Niesamowicie to wygląda. Szczególnie, że tak jak Rufus mówiłeś, czyje ślady tutaj są widoczne czasami?
Pumy bardzo dużej.
No więc właśnie. Duże kocisko o nazwie Puma, śmigająca po czymś takim. Chwila przerwy i ruszamy dalej, ale wyobrażenie takiej pumy przechodzącej przez spalony las, no to warte jest chwili zatrzymania i, i uwiecznienia takiego obrazka. Jesteśmy przed rozwidleniem, czyli tu jest poziomica, jest zejście w dół, czyli tu jesteśmy i rzeka jest tam na lewo.
Tak.
Richardson Creek. Dobra. Nasz kompas, bardzo stylowy.
Tak więc stąd na jeziorka azymut, na oko mierząc, tu jest sto osiemdziesiąt do tego mniejszego, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, jakieś dwieście stopni. Stąd dotąd, to jest azymut dwieście stopni, mniej więcej na oko. Z takim kompasem bez krawędzi, no nie, nie wyliczę tego, więc pozostaje tylko z grubsza pomiar. dwieście stopni. Za tym masywem znajdują się fajne jeziorka, trzy lub cztery według mapy. No i tam właśnie się będziemy kierować.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universal survival kropka p l.